Solo Dios basta.
Pierwszy dzień nowenny przed uroczystością świętej Teresy od Jezusa. 28 marca 1515 roku w Avila przychodzi na świat Teresa de Ahumada, święta reformatorka zakonu karmelitańskiego, doktor Kościoła. Dzisiaj jesteśmy właśnie w tym miejscu, gdzie ona przyszła na świat. Obecnie jest tutaj kościół i klasztor La Santa, ale wcześniej znajdował się rodzinny dom Teresy de Ahumada. Teresa ceniła sobie przyjaźń z Bogiem, ale też ceniła sobie przyjaźń z drugim człowiekiem. Była człowiekiem dobrego serca, a całej tej dobroci nauczyła się nigdzie indziej, jak w swoim domu rodzinnym. Na tym miejscu chciałbym przeczytać fragment z Księgi Życia, w którym to święta z Avila opisuje swoją rodzinę, swojego tatę, swoją mamę i swoje rodzeństwo. Ojciec mój miał wielkie miłosierdzie dla ubogich i był litościwy dla chorych, a także dla sług. Tak dalece, że nigdy nie mógł się zdobyć na trzymanie u siebie niewolników dla wielkiego nad nim politowania. Gdy pewnego razu przebywała u niego niewolnica jednego z jego braci, obchodził się z nią jak z nami własnymi dziećmi. Mówił, że widok tej istoty pozbawionej wolności sprawia mu żal nieznośny. Był również bardzo prawdomówny. Nikt nigdy nie słyszał go przysięgającego albo źle mówiącego o innych. Jednym słowem, był to człowiek w najwyższy sposób uczciwy i prawy. Matka moja także miała wielkie cnoty. Całe życie chorowała. Posiadała niezrównaną skromność. Odznaczała się niepospolitą urodą. To jednak nigdy nie było znać w jej zachowaniu, by przywiązywała do niej jaką wagę. Miała zaledwie 33 lata, gdy umarła, a tak się ubierała, jak gdyby była osobą w podeszłym wieku. Bystry miała rozum i miła była dla wszystkich. Wiele cierpień zniosła w swym życiu. Umarła śmiercią święcie chrześcijańską. Było nas 3 siostry i 9 braci. Wszyscy oni z łaskawości Boga wstępowali w cnotliwe ślady rodziców.
Tu wszystko mija, Trwa tylko Bóg.
Kto Boga posiadł, ma szczęścia zdrój.
Bóg sam wystarcza.
Panie Jezu, przez wstawiennictwo świętej Teresy od Jezusa spraw, abyśmy trwając w Twojej bliskości i zasłuchani w Twoje słowa, pouczające nas, jak mamy się modlić, zanosili razem z Tobą nasze modlitwy do Ojca Twojego i Ojca naszego za wszystkich.
Bóg sam wystarcza.